Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku serii Sportowe Ciekawostki. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji i łapkę w górę. A teraz nie przedłużając, lecimy. Michał Doleżal, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Polscy skoczkowie napisali historię w Wiśle. W obu konkursach letniego Grand Prix zajmowali całe podium. Tyle tylko, że zabrakło wielu czołowych zawodników. Dlatego trener kadry Michał Doleżal przestrzegał w rozmowie z Onet Sport: nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Czeski szkoleniowiec cieszy się jednak z postawy młodych zawodników. O takich występach marzyliśmy. Polscy skoczkowie w obu konkursach letniego Grand Prix w Wiśle zajmowali całe podium. Tyle tylko, że w Wiśle zabrakło wielu czołowych zawodników. Dlatego też nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Wciąż mamy nad czym pracować, tonował nastroje trener kadry Michał Doleżal. Nasz szkoleniowiec za jednym z największych pozytywów jedynego weekendu z Grand Prix tego lata uznał przebudzenie młodych zawodników. To były historyczne konkursy. Do tej pory marzyło nam się całe polskie podium w zawodach tej rangi w skokach, a teraz mieliśmy to, na co czekaliśmy przez 2 dni z rzędu. Jest rzeczywiście bardzo pozytywnie, ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Wciąż mamy nad czym pracować. Te wyniki zatem trzeba traktować z dystansem, bo zimą o takie rezultaty raczej będzie bardzo trudno z pewnością. Poza tym jednak w Wiśle zabrakło tak około 15 czołowych zawodników świata. Z czego jest pan najbardziej zadowolony po wiślańskim weekendzie? Trójka Dawid Kubacki, Kamil Stoch i Piotr Żyła zrobiła to, co miała zrobić. Bardzo dobrze spisali się młodzi zawodnicy. Szczególnie imponował Tomek Pilch. Z dobrej strony pokazał się też Paweł Wąsek, choć z większą rezerwą niż na treningach, ale dwukrotnie zapunktował. Zadowolony jestem też z tego, co robi Klemens Murańka. Szkoda, że w niedzielę nie wylądował zbyt dobrze, bo byłby w ścisłej czołówce. Musi z tego wyciągnąć wnioski. To przebudzenie młodszych zawodników jest zasługą manewru, jakiego dokonaliście po zimie, czyli stworzenie jednej dużej grupy szkoleniowej.
Może tak być, na pewno staramy się każdemu stworzyć takie same warunki. Wszyscy też skaczemy według jednego pomysłu. W tak dużej grupie, kiedy jest okazja skakać razem z najlepszymi, to ci młodsi zawodnicy korzystają z tego, by podciągnąć się do lepszych kolegów. Świetnie ten weekend zaczął Kamil Stoch, ale potem, choć dwukrotnie był drugi, popełniał coraz więcej błędów. Z czego to się brało? W niedzielę miał problem z trafieniem na próg. Zabrakło w tych skokach trochę luzu. To był jednak trzeci dzień skakania w zawodach. Każdy organizm inaczej reaguje. Radził sobie jednak z tym doskonale. Tego lata przed wami jeszcze start w Mistrzostwach Polski. Coś poza tym? Zobaczymy, bo na razie wciąż nie są odwołane zawody Pucharu Kontynentalnego w Wiśle. Wystąpimy w tych konkursach, choć na pewno nie wszyscy. O tym zdecydujemy jednak trochę później. Krótkie lato może mieć wpływ na to, co będzie się działo zimą. Nie ma bowiem czasu na testowanie w czasie zawodów pewnych wariantów. Tak, ale sytuacja jest taka sama dla wszystkich ekip, dlatego teraz musimy się skoncentrować codziennie na tym, co robimy. Na pewno sytuacja nie jest łatwa, bo nawet nie wiemy, czy odbędą się główne imprezy w sezonie, czyli Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym w Oberstdorfie i Mistrzostwa Świata w lotach w Planicy. Czekamy na to, co się będzie działo. Już dochodzą do nas głosy, że FIS próbuje przenieść zawody z Japonii do Europy. Do zimy jeszcze wiele może się zmienić. FIS opublikowała protokół przeprowadzenia zawodów Pucharu Świata w sezonie zimowym. Jest tam mowa o tym, że wszyscy uczestnicy konkursów muszą mieć przeprowadzone badania na obecność koronawirusa. Badania co tydzień, tak jak FIS chce, jest nierealne. Nie potrafię sobie wyobrazić tego, jakby to mogło wyglądać. Gdyby takie testy były co miesiąc, to co innego. Także Polacy ogólnie się bardzo dobrze spisali w Wiśle. A ja wam dziękuję za odcinek i do następnego. Siemanko i cześć!